Poproszę te koperty na środek. Czy to pani, pa, myśli pani, że to prawda z tą hipnozą, że prowadzący hipnotyzuje?
No tak, oczywiście.
<laughs> No tak. Oczywiście, że nieprawda.
No jak nieprawda?
<laughs> Pięć kopert wygranych, to brawa może za, e, za wiedzę. A teraz porozmawiajmy o zawartości tych kopert. Sprzeda mi je pani, czy nie?
Mm.
Czy zostaną we Wrocławiu u pani w mieszkaniu na ściance?
No w sumie to mam nadzieję, że coś wartościowego w nich jest. Także ciężko mi będzie je panu sprzedać. Ale jeśli już pan chce je kupić, no to będą dużo kosztować.
Ile?
No, ja myślę, że suma, która mi jest potrzebna, żeby spełnić moje marzenie, jest znaczna, bo to jest pięćdziesiąt tysięcy. Po dziesięć za każdą.
O czym pani marzy?
O studiach.
Jakie drogie.
No, medyczne. Także myślę pięćdziesiąt tysięcy. Co pan na to?
pięćdziesiąt tysięcy to za sześć lat studiów, tak?
Znaczy się, no, jeszcze kawałeczek będzie, no. Szósty rok jest bodajże gratis, no.
Ale w sumie za sześć lat, prawda?
No tak. Słucham.
To ja może za pół roku zapłacę.
Za pół?
Pięć tysięcy za te koperty. No bo to dziesięć za rok, prawda? Mniej więcej, no.
Tak.
Pięć lat, pięć tysięcy, pół roczku.
No.
A resztę już sobie pani zafunduje sama.
No nie.
Zarobi sobie pani.
<laughs> No. No raczej nie mam takiej możliwości, także pięć tysięcy to chyba jednak jeszcze za mało.
Ale tyle daję za te pięć kopert.
Ale ja naprawdę się nie zgodzę. Pięć tysięcy? Nie no. To tak może mm, czterdzieści dziewięć. No czterdzieści dziewięć. To może pan troszeczkę...
No dobrze, to już ten nawet cały rok zapłacę. dziesięć tysięcy.
Mm, ciężki orzech. Mm, no to tak czterdzieści pięć.
A czemu tak wysoko? Może tam minusy są.
No,
dziesięć tysięcy, dobra kwota.
ale ja nie wiem, ile tam jest.
Brać, zapłacić sobie za rok. Fajnie.
A co zresztą?
I wspominać, że coś z gry w ciemno sobie studiuje.
Jak już się coś zaczyna, to należałoby skończyć, prawda?
Skończy pani.
Mm.
No dobrze, to może jedną panu sprzedam.
No dobrze, którą?
No może dwójkę.
Może dwójkę, tak?
Aha.
A może za ile ta dwójeczka?
No tak za osiem. Jak dziesięć za dużo, to tak za osiem.
To już dwójki nie chcę, o nie.
O,
Ja dziesięć za wszystkie dawałem. A za dwójkę osiem, prawie dychę.
to siedem.
Siedem tysięcy dam, ale za inną kopertę.
Ale? Za którą?
Znaczy ja wybiorę.
Aha, pan wybierze.
Podoba mi się, jak tak patrzę, ósemeczka.
Ósemeczka. No ja nie wiem, czy mi się podoba. Um, no dobrze, mogę pomyśleć o ósemce. Może być pana. Tylko za osiem tysięcy. Ósemeczka to za osiem.
Siedem.
Mm. No dobrze. Ósemkę mogę za siedem tysięcy panu sprzedać.
Poszła, siedem do studia, proszę. Babcia trzyma kciuki teraz.
O, na pewno.
Wysłałam wnuczkę do gry w ciemno. Proszę bardzo.
Mm. To teraz następna. Bo tak, może jeszcze jakąś sprzedam, bo nie sądzę, żeby pan...
Chce pani sprzedać jeszcze jakąś, tak? Bo teraz jest tak, ósemka moja, prawda? Pani siedem tysięcy i cztery koperty.
Mm. Co, mam którąś wybrać, czy może pan sobie sam wybierze?
Pani Agato, ja powiem tak. Ja jestem zadowolony w tym momencie, bo chciałem ósemkę. Tylko mnie ósemka interesowała z pani kopert.
Aha.
I jeżeli chce pani kolejne sprzedać, to od razu powiem, że mogę kupować, ale nie drogo.
Ale nie drogo. No to mm, za wszystkie może tak trzydzieści pięć tysięcy.
<laughs> To to niedrogo moje, tak miało być?
No, są cztery, prawda? Już nie po dziesięć za każdą. <laughs> Rabacik.
Ale czy dobrze pani mnie zrozumiała? Bo ja powiedziałem, że ja jestem zadowolony. Zależało mi na ósemce. Ósemkę mam. Mhm. Dałem aż siedem tysięcy, prawda?
Zgadza się?
Za wszystkie chciałem dać dziesięć, prawda? I jedną kupiłem za siedem, no to mogę dać trzy za resztę.
Aha, trzy za resztę. No to troszeczkę mało.
No według pani.
A którą chciałaby mi pani sprzedać?
Mm, szesnaście.
Za ile?
No za pięć.
Za szesnastkę tysiaka dam.
Mm. No to za cztery. Cztery.
No, za drogo cztery. Ja za wszystkie mówiłem trzy.
No panie Krzysztofie, no nie da się troszeczkę więcej? No są cztery koperty. Może tam coś jest.
Ja mogę dać pani dwa tysiące, ale za dwójkę.
Za dwójkę. Nie no, dwójkę może zostawię. Mm. A za czwórkę. Ile by pan się pokusił o czwórkę?
Za czwórkę to, tak mówiąc prawdę, na maksymalnie pięćset złotych. Za trzydzieści dwa od razu też powiem. Też pięćset.
Też pięćset. No to może tą dwójkę panu sprzedam. Za te dwa tysiące.
Dwa tysiące do studia, proszę. Babcia to tam siedzi dopiero, prawda?
Proszę?
Babcia się denerwuje.
No, na pewno. I dziadek razem.
Dziadek też, tak?
Tak.
Proszę bardzo. Tu jest, pamięta pani? Siedem, prawda?
Siedem tysięcy.
I dwójka. Dziewięć tysięcy. Moje są dwie koperty, pani trzy. Sprzedaje coś jeszcze pani, pani Agatko, czy zostawiamy tak?
E, tak, tak, oczywiście.
Którą?
Myślę, że... Mm, no to szesnastkę.
Ile?
Mm. Jak pięć powiem, to za dużo pewnie znowu <laughs> będzie. Um, no to trzy, no. Co pan na to?
A ile kosztuje trzydzieści dwa?
Trzydzieści dwa? Mm. No też trzy.
No drogo.
No jak drogo?
Ja mogę dać pięćset złotych za nią.
No pięćset, no tysiąc, no. To już będzie lepiej brzmiało.
Dobrze, tysiąc, proszę tysiąc. Jak szybko się u nas zarabia, prawda?
No pewnie, że tak.
Dziękuję.
Poszła, tak?
Tak.
Czyli w sumie ma pani dziesięć tysięcy i koperty z numerami cztery i szesnaście.
Mhm. Dobrze, to teraz ile pan dał za te dwie koperty? Bo jako dwie ostatnie to będą drogie chyba.
Ja myślałem, że właśnie odwrotnie, że gratisowe.
No nie, no ja nie wiem, co tam jest. Może tam jest coś dobrego, prawda?
Ma pani dziesięć tysięcy, prawda?
Mam.
Ja za pięć kopert dawałem dziesięć, tak?
Mhm.
A tu wyszło, że za trzy dałem dziesięć, no ale interes zrobiłem.
Mm.
Umie się pani targować. Zahipnotyzowała mnie pani chyba.
<laughs> Ja pana.
No tak, bo...
No to nie, to może ile pan by dał za te dwie?
Nie, bo ja sobie na początku taki pułap postawiłem, że za te pani koperty dam maksymalnie dziesięć tysięcy, prawda?
Mhm.
A teraz patrzę, a ja kupiłem tylko trzy koperty za dziesięć tysięcy. Hipnoza.
No ale może tam jest dużo pieniędzy, no skąd ja to wiem? Mm.
Też jeszcze nie zaglądałem.
Nie?
Na razie w ciemno sobie kupuję.
Mm. No to czwórkę tak za trzy tysiące.
A szesnastka?
Szesnastkę pan by wolał?
No nie wiem, a za ile?
Mm. No też za trzy. Sprawiedliwie musi być. Porówno.
Chciałaby pani wymienić jedną z moich kopert na pani koperty?
Mm. No ciężki orzech. Nie sądzę. Raczej nie. Myślę, że szesnastka to taka raczej szczęśliwa cyfra.
A ja właśnie szesnastkę chciałem wymienić na trzydzieści dwa.
Chciałby pan.
No. Wymienimy się?
No dobrze.
Proszę bardzo.
Możemy się wymienić.
Szesnastka moja, trzydzieści dwa pani.
Mhm.
Zostawiamy tak?
Nie.
<laughs> To co teraz?
Mm, może jeszcze pan będzie chciał coś kupić. No tą czwórkę. No dobrze, no dwa tysiące.
Ale co?
<laughs>
Czy po dwójce teraz jest, tak?
Tak, tak.
I trzydzieści dwa, i czwórka po dwójce. Dobrze rozumiem?
No, nie, na razie mówmy o czwórce. Czwórka jest za dwa tysiące.
A trzydzieści dwa?
No to muszę się zastanowić, bo pan mi ją oddał. No chciał się pan zamienić, także muszę się jeszcze zastanowić.
To co z czwórką?
A co z trzydzieści dwa?
No nie, no najpierw załatwmy sprawę z czwórką.
Czwórka jest za droga.
Na pewno.
Ja powiem tak. Ja mogę dać pięćset złotych za trzydzieści dwa, które wymieniłem. Dobry interes pani zrobi.
Mówi pan.
No. Bo przecież sprzeda mi ją pani za tysiąc, prawda? A teraz drugi raz mi pani ją sprzeda za pięćset.
Tak.
Tą samą kopertę.
No to...
To interes.
No to może jeszcze raz za tysiąc.
Dobrze. Ale fajny interes pani zrobiła za tę samą kopertę, prawda?
<laughs> Ale co?
Dwa razy po tysiąc złotych. Tysiąc do studia, proszę. Pamięta pani, ile tu jest?
No nie za bardzo.
Biorę trzydzieści dwa, prawda? I drugi raz płacę za trzydzieści dwa tysiąc złotych.
Mhm, tak, zgadza. Tysiąc złotych. Mhm.
Po raz pierwszy zdarzyło mi się, że płacę za tą samą kopertę dwa razy. To chyba ta hipnoza pani. Dobry gracz pani.
<laughs> Możliwe. No, to została jeszcze ostatnia.
No właśnie, ostatnia została.
No i nie wiem, czy się z nią będę chciała rozstawać. A zależy, ile pan za nią zapłaci.
Ja mogę jeszcze czwórkę zamienić na ósemeczkę. I też pani dopłacę.
No dobrze. To możemy zamienić czwórkę na ósemeczkę. Tylko będzie ósemeczka będzie droższa niż czwórka.
Pię... pięćset dopłacę.
pięćset? Może trochę więcej. No tak. Mm.
Ile?
No nie wiem, a jak jest tam dużo pieniędzy, no to nie zrobię interesu. <laughs>
Niedużo tam.
No dobrze, no to tak, dwa. Zrobię jakąś różnicę?
Ty... Tysiąc.
Tysiąc? Ale za ósemkę, tak? Jak się zamienimy.
No, dobry interes pani zrobił, pani nie traci koperty, prawda? A jeszcze tysiak dopłacony.
Mhm. Dwóch się nie da załatwić? Dwóch tysiaków.
Hipnoza działa, niech będzie. Dwa tysiące do studia, proszę.
Odetchnęła pani, tak? Dziękuję. Dopłacam tysiąc złotych, tak? I wymieniamy cztery na ósemeczkę.
No ósemeczka.
No jak?
No lepiej.
Dwa tysiące dołożyłem.
Tak, za ósemkę.
Tak jest, dwa tysiące. Dwa tysiące dopłaciłem i zamieniłem czwórkę na ósemeczkę. Ósemka dla pani i pieniądze. Ile pani ma w sumie, pamięta pani?
Nie, nie pamiętam.
trzynaście tysięcy ma pani teraz.
Mhm.
I ósemeczkę. A ja chciałem za pięć kopert dać dziesięć tysięcy, prawda?
No a ja chciałam za pięć pięćdziesiąt.
A dałem... No tak, ale ja za cztery dałem trzynaście tysięcy. I jeszcze koperta jest jedna pani. Hipnoza działa. Teraz gracz mnie zahipnotyzował. A mówią, że to ja hipnotyzuję w grze w ciemno. To kończymy grę.
Nie, nie, ja chyba tej ósemki nie chcę. Tak myślę.
A czemu? Dwa tysiące przecież pani, musiałem pani zapłacić za wymianę, prawda? Bo pani chciała kopertę numer osiem. To dlaczego pani jej nie chce?
No ale tak po dłuższym zastanowieniu. Mm.
Chce pani wymienić ósemkę z powrotem?
Mm. I za następną też pan mi da więcej. Jak będę chciała ją znowu wymienić. <laughs> Bo tak może.
Znaczy ja bym chciał, żeby jedna koperta została dla pani na pamiątkę z gry w ciemno, prawda?
No a ja właśnie nie wiem.
I tak było miło.
A jak to będzie minus sto, no to...
No tak, ale na początku chce pani pięćdziesiąt tysięcy, prawda? Ostro gramy, a teraz się boi pani minus sto.
Mm, no boję się, każdy się chyba boi. Prawda?
Nie wiem, niektórzy się nie boją. Grają na maksa, biorą, ryzykują.
No ja aż takim ryzykantem to chyba nie jestem. No kusi, ale wie pan. Mm.
To co, zamieniamy ósemkę czy zostawiamy?
Mm, chyba ją chcemy sprzedać.
Sprzedać?
No ja myślę.
Nie, jedna koperta zostanie na pewno u pani. Może pani wybrać dowolną. Jak pani nie chce ósemki, to proszę bardzo.
Na pewno nie chce pan jej kupić.
Pani Agato, pani się boi tej koperty, tak?
Tak, boję się.
Pani myśli, że tam jest minus, tak?
Mhm.
Dobrze, ja czasami tak robię. Wezmę od pani tą kopertę z dopłatą. Chce się pani pozbyć tej koperty, pani Agato? Ósemeczki?
A jaka ta dopłata miałaby być?
Pani mówiła na początku, bo ja mam dobrą pamięć, po dziesięć tysięcy za kopertę, prawda?
Mhm.
dziesięć tysięcy.
O nie, to za duża dopłata. Że ja bym miała panu ze swoich oddać, tak?
Jasne.
O nie, to wolę panu...
Trzy tysiące pani zostanie.
Mm.
I jak pani nie chce ósemki, to się możemy zamienić na inną. Męka straszna, tak?
Tak, bo boję się tych stu procent, no. Ciężka decyzja.
Ale ile możliwości ma pani? Proszę bardzo.
No, pięć. A co mój brat na ten temat sądzi? Może...
Proszę uprzejmie, co pan sądzi?
Yy, powinnaś wymienić na kopertę, którą uważa za szczęśliwą.
Która szczęśliwa jest pani Agato? Na trzydzieści dwa chce pani wymienić? Czy na szesnaście?
Mm. Nie no, myślę, żebym przy tej szesnastce została.
Dobrze, wymieniamy?
No dobrze, wymieńmy.
Na pewno?
No, chyba tak. Na pewno.
Na pewno.
Mhm.
Proszę bardzo.
Ale jeszcze nie wiem, czy ją zatrzymam, no. Ale dobrze, możemy wymienić.
Proszę, ósemka moja, szesnastka pani.
Mhm.
Decyzja zapadła, tak?
No, chyba przy szesnastce zostanę.
Nie sprzedaje pani szesnastki?
Znaczy się... Mm. Ale jak tam jest sto procent, to moja babcia i dziadek na pewno tu do pana przyjadą.
To wszystko pani wybór. Proszę, żeby pani sama wybrała kopertę, żebym nie miał tutaj babci, babci i dziadka, dobrze?
Brat?
Przed studiem.
Mm. No dobrze, to może to trzydzieści dwa. Bo już naprawdę nie wiem.
Ale potem nie będzie na mnie. Żeby nie było na mnie.
Nie, no byłoby na pana, gdyby pan mi którąś proponował, to wtedy by było na pana.
A nie lepiej sprzedać szesnastkę? Mieć kasę i po bólu?
Trzy tysiące.
Co trzy?
No, pan za dziesięć chciałby, żebym panu oddała, to bym wtedy z trzema tylko została, tak?
Dobre, zejdę. Dziewięć tysięcy dopłaci pani. To już nie dziesięć, no. Targujemy się, szybciutko, proszę bardzo.
No to tak osiem, tak żebym miała pięć. Żebym, żebym wyszła ze studia z piątakiem.
Dobrze. Proszę osiem tysięcy mi zapłacić.
No to proszę.
Tu jest dziesięć, to wystarczy pani od, odliczy dwójkę.
Czyli teraz pani mi płaci osiem tysięcy.
Jeszcze raz muszę przeliczyć, bo się...
Dobrze jest, ja, liczy, ja, ja już przeliczę sobie.
Dobrze. Mhm.
Zresztą liczyłem, jak pani liczyła. Pani mi płaci osiem tysięcy teraz, prawda?
Mhm.
I ja zabieram szesnastkę. Zapłaciła mi pani osiem tysięcy, żebym zabrał pani szesnastkę.
Mhm.
Ile pani zostało, pamięta pani?
No, ile miałam? trzynaście?
Tak.
No to pięć mi zostało, tak?
Pięć tysięcy.
Mhm.
Zadowolona pani?
No myślę, że tak.
Co robimy? Niszczymy koperty, prawda?
No chyba tak, nic innego nie pozostało.
Proponowałem trzydzieści dwa, prawda? Na wymianę.
Mhm. Mhm.
To na koniec może zobaczymy, co jest trzydzieści dwa.
Mhm, dobrze.
Zniszczymy tak. Zniszczymy szesnastkę, którą pani mi sprzedała. Za osiem tysięcy, prawda?
Dobrze. Poszło.
Czwóreczkę, proszę bardzo. I teraz zostały nam trzy koperty.
Mhm.
Pamięta pani, jak wymieniliśmy w pewnym momencie ósemkę na szesnastkę?
Tak. Pamiętam.
Jest pani ciekawa, co jest w ósemce?
No możemy zobaczyć. Jestem ciekawa.
Bo ja dałem pani szesnastkę, prawda?
Tak.
A za ósemkę pani zabrałem.
Mhm, dobrze, możemy zobaczyć. Jestem ciekawa.
Proszę bardzo. I bała się pani wtedy, że w szesnastce jest minus sto procent.
Mhm.
Dopłaciła mi pani osiem tysięcy wtedy.
Tak.
Tak?
Mhm.
Zobaczmy, co było w ósemce. Minus sto procent. Do niszczarki. To jest pani coraz bardziej uśmiechnięta, tak? Do niszczareczki.
A jednak się pojawiło.
A jednak, prawda?
Jeszcze dwie.
Tak, zobaczmy, co w tych dwóch teraz. Czy chciałaby pani odkupić ode mnie dwójeczkę?
Mm. Nie sądzę.
A trzydzieści dwa?
No może trzydzieści dwa.
Za pięć tysięcy?
Za wszystko?
No.
A jak tam jest drugie sto procent?
Boi się pani, widzę.
Boję się bardzo.
To oglądajmy w takim razie.
Dobrze.
Dwójeczkę, proszę bardzo. Ile?
trzydzieści tysięcy.
Można było kupić za pięć tysięcy, prawda?
Można było.
Do niszczarki, ale bała się pani, tak?
No tchórz jestem.
Ryzyka. Do niszczarki, proszę bardzo. Jest pani ciekawa, co było w trzydzieści dwa?
No jestem.
Proponowałem wymianę trzydzieści dwa na szesnastkę, prawda?
Tak.
Nie chciała pani.
Nie chciałam.
Mówiła, boję się tej koperty. Proszę zobaczyć, co tam było.
Aż się boję zaglądać teraz.
Jak pani nie chce, to może pani zniszczyć bez oglądania.
I tak zobaczę w telewizji prędzej czy później, prawda?
Jak pani woli?
Mm.
Teraz czy w telewizorze?
Nie wiem, teraz chyba.
Proszę. Ile? Sto tysięcy. Można było się zamienić, tak? Wziąć.
Można było.
Za szesnastkę, tak? Wymienić się, wziąć trzydzieści dwa, mieć sto tysięcy i na stole było wtedy trzynaście tysięcy, tak? Byłoby sto trzynaście tysięcy w grze w ciemno.
No trudno.
Ale tak nieźle, z pięć tysięcy, zabawa była?
Oczywiście, była, pewnie, że tak.
Proszę do niszczareczki trzydzieści dwa. Zadowolona jest pani?
Pewnie, że tak.
Pozdrowieniami dla babci i dziadka, którzy oglądają grę w ciemno.
Dobrze.
Proszę bardzo. Na pół roku prawie, na pół roku jest, proszę, to pani pieniądze.
No to...
Na pół roku na studia medycyny. Dziękuję, gratuluję. Pięć tysięcy, to jest pani wygrana w grze w ciemno. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję również, do widzenia. Czułam, że pan Krzysztof chciał mi dać tą kopertę trzydzieści dwa, w której było sto tysięcy. No ale wiadomo, ciężko wyczuć. Pan Krzysztof bardzo różnie gra. Także nie wiedziałam, czy mogę zaufać.
A jeżeli państwo chcą grać tutaj ze mną w grze w ciemno, zapraszam. S M S o treści start pod numer siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt. Do zobaczenia.